Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie na kanale Lux&Happy.
Cześć, witamy Was ponownie. Dzisiaj będzie, słuchajcie, znowu o ubraniach.
<laughs> Ale będzie fajnie, bardzo fajnie.
Będzie bardzo fajnie, tak. Opowiemy Wam dzisiaj o kolekcji Lovlisilk. Ja wiem, że już pewnie macie takie wrażenie, że u Anki co chwilę na kanale jest coś o Lovlisilk, ale historia jest bardzo śmieszna, ponieważ Ania jakiś czas temu zamówiła sobie w Lovlisilk taki garnitur z nowej kolekcji, ciemny granat, jasne paseczki, super. No więc ja, jak zobaczyłam jej zdjęcie w tym garniturze, to mówię, wiesz co, jak będę dzisiaj u Ciebie, przygotuj, ja sobie przymierzę. No i tak się złożyło, że tak mierzyłam, że w końcu stwierdziłam, że też muszę taki mieć.
Wczoraj kurier przyniósł garnitur Karolinie.
<laughs> I wczoraj kurier zapukał, mówi, mam coś dla pani.
I Karolina, uwaga, skorzystała z kodu, mojego kodu LUX40 i kupiła garnitur.
Także wyszłam na tym bardzo, że tak powiem, korzystnie i kupiłam sobie szary, bo wspólnie z Anią doszłyśmy do wniosku, że mi w szarym będzie fajnie. Opowiem Wam pokrótce, jak ten garnitur przychodzi, chociaż Ty już kiedyś o tym wspominałaś, ja powiem to raz jeszcze.
Ja potrzymam.
On przychodzi, słuchajcie, w takim bardzo fajnym worku logowanym Lovlisilk na suwaczek, więc później macie też w czym ten garnitur przechowywać w szafie.
I on się składa na pół, więc można od razu go zabrać.
Tak, on ma guzik, więc można go sobie, wiecie co, na płasko nawet położyć później gdzieś w walizce. O, do góry nogami pokazałam. Położyć go sobie w walizce. Ale śmieszna historia, słuchajcie, jest taka, że wyciągam ten garnitur z opakowania.
<laughs> Ja to samo miałam.
Patrzę na tą marynarkę, mówię, no kolor fajny, w ogóle super, super, dobra spodnie. I wyciągam spodnie, a spodnie są złożone na pół. I ja patrzę, mówię, Jezus Maria, taka talia.
Taka talia, taka.
Mówię, Jezu, jak ja mam się w to zmieścić? I tak chciałam rozłożyć i okazało się, że one z przodu i z tyłu są takimi plastikowymi klamerkami spięte do transportu, żeby się tam nie powyginały, nie ten. I całe szczęście są w rozmiarze odpowiednim, ale mój pierwszy takie było, o kurde, no nie wejdę, ale weszłam, wszystko jest okej.
Dodajmy jeszcze, że mój garnitur jest w rozmiarze L. Ja mam ten niby czarny, ale on jest tak naprawdę czarnogranat.
Na stronie jest napisane, że to jest bardzo mocny granat, czy coś takiego. Tak, tak, tak.
A, tak? Ja nawet nie zauważyłam. Od razu założyłam, że on jest czarny, ale bardzo dobrze, bo ja mam ten jedwabny w kolorze czarnym, więc ten jest idealny. A propos jedwabny, to warto wspomnieć, bardzo warto wspomnieć, że garnitur jest z wełny, ale jego środek, podszewka, jest wykonana z jedwabiu, z tego znanego, fantastycznego jedwabiu Lovlisilk.
Podszewka. I to jest fajna opcja z tego względu, że nawet latem, jak będzie naprawdę ciepło, nie będziemy się grzały w tych garniturach.
Dziewczyny, jest taka różnica. Ten garnitur, jak ja go zakładam, to ja się czuję w nim bardzo, bardzo luksusowo. Nie wiem, jak ty masz, bo ja już go wiele razy nosiłam.
Znaczy, ja go założyłam wczoraj, jak przyszedł kurier, nie? Bo zobaczyłam to spodnie, mówię, Jezu, muszę sprawdzić, czy w nie wejdę.
I naprawdę czuć mega różnicę i powiem Wam, że już od jakiegoś czasu tak mam, bo kiedyś miałam tak, że ważne było, że jak otwieram szafę, żeby tam wypadało z tej szafy, że musiałam mieć dużo, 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 dużo. A teraz mam takie podejście, że wolę sobie kupić coś raz na 2-3 miesiące za trochę większą kwotę, no bo ten garnitur bez kodu kosztuje prawie 3000 zł, nie?
No tak, ale kupujemy go z kodem.
Więc kupujemy go z 40% kodem, ale nadal jest to spora kwota, więc zawsze wychodzę, teraz ostatnio wychodzę z założenia, że wolę to kupić na przykład coś rzadziej, ale naprawdę lepszej jakości, z lepszych materiałów i takiego ponadczasowego, bo powiem Wam, że patrząc, za chwilę zresztą zobaczycie, jak będziemy mierzyły te garnitury, to jest garnitur, w którym myślę, że za 10 lat, jeżeli się zmieszczę w niego jeszcze, to też będzie się wyglądało super.
Tak. Pod warunkiem, że będą wciąż modne marynarki oversize'owe. Jak będą niemodne, to odkładamy do szafy i czekamy.
Albo jedziemy do mojej mamy i mama nam dopasuje. I zrobi nam takie, <laughs> i zrobi nam taliowane.
A, dokładnie. Więc założeniem do tego filmu było to, że wczoraj sobie wieczorem myślałyśmy, jak przyszedł ten garnitur Karoliny i ona mi wysłała zdjęcie sprzed lustra, jaki super, jaki super, że mówię, chodź nagramy stylizację, bo ja już mam tyle pomysłów, nosiłam ten garnitur już kilka razy i mam tyle pomysłów, jak go nosić, no więc myślę.
Znaczy chcemy Wam pokazać, jak bardzo jest uniwersalny ten zestaw, bo to, że to jest garnitur, wcale nie oznacza, że zawsze trzeba go nosić całościowo, i górę, i dół razem.
Mhm.
Więc dzisiaj Wam pokażemy kilka takich pomysłów naszych.
Od sportowego po turbo sexy, po eleganckie, przez eleganckie.
Tak. I ja myślę, że to jest tylko dosłownie namiastka tego, co można z tego garnituru wyczarować, bo za chwilę zresztą same zobaczycie, że niezależnie od dodatków one będą super wyglądały. Więc chyba mierzymy.
Zaczynamy mierzyć, ale też słuchajcie, zobaczycie, to tak jak ten mój jedwabny garnitur, ten świecący czarny, widać, ile razy ja go miałam po moim Instagramie, ile razy ja go miałam na sobie i po moich filmach.
No.
I zobaczycie też, ile razy my będziemy na naszych Instagramach w tych garniturach i nie dlatego, że jest to współpraca, bo akurat w przypadku Karoliny zakupu to w ogóle nie była współpraca, to była współpraca taka, że ze mną, taka, że nie, w sensie taka jak z każdym z Was, każda z Was, z każdą z Was ma kodzik.
Współpraca za nią. <laughs> Ma kodzik, no.
Karolina kupiła sobie na kodzie i co, lecimy, nie gadamy więcej, lecimy, a jeszcze intro, nie?
Tak, mierzymy i
Kto subskrybuje, to subskrybuje, jest fajny, kto jest niefajny, to nie subskrybuje, dobra. Lecimy z intro i mierzymy po ile masz stylizacji?
tak na szybko 3, ale myślę, że coś jeszcze wykombinujemy, jak trzeba będzie.
Ja to chyba wczoraj jak kombinowałam, to było z 7, 6, 7, no to zobaczymy, jak wyjdzie.
No to coś zaraz Wam pokażemy. Lecimy.
No ja nie chcę się tutaj tak pokazywać obok niej, bo ona jest taka chuda, a ja będę bokiem.
Tak, strasznie, strasznie. Słuchajcie, zaczynamy od takiego totalnie podstawowego <laughs> looku, czyli żeby po prostu Wam pokazać, jak te garnitury wyglądają.
Ty mówię, będę stała wciągnięta.
Dobra. Nie wiem, czy będzie nas widać cały. Jak się tak odsunę, widać mnie z butami?
Widać. Żebyście zobaczyły właśnie, jak wyglądają te spodnie. Nie mają kieszeni, więc to też z tyłu, więc to też ładnie, tak elegancko wygląda. Są tylko naszyte taka udawana kieszonka z guziczkiem.
Bardzo ładne. Mi się ta długość podoba, że one właśnie są takie krótsze.
Tak, i mi się to bardzo też podoba w kontekście zakładania do szpilek. Bardzo, bardzo taki...
Ale też do botków.
A wiesz, że ja tak nigdy nie nosiłam? W ogóle nigdy nie nosiłam takich garniturowych spodni z botkami.
Tak?
Zaraz przymierzę od Ciebie.
Ale nawet w białe trampki jak zakładałam, to też bardzo fajnie.
A, no to tak, to będzie fajnie wyglądało.
To zobaczycie za chwilę.
Tak, zaraz zobaczycie. To co, założymy marynarki, żeby pokazać, jak ten garnitur cały wygląda, co? W pełnej krasie tak zwanej.
Tak.
No zobaczcie, no po prostu bizneswoman, jedna i druga.
Idealnie. <laughs> No właśnie.
I teraz możecie chyba najfajniej będzie widać, jak się różnią te kolory. I ja myślę, wiesz co, Ania, że ty byś też w szarym dobrze wyglądała.
Chodź, podejdziemy bliżej. Ja też bym dobrze w szarym wyglądała. Ja sobie zaraz przymierzę tą marynarkę twoją.
Tak, zaraz sobie zobaczymy.
Bo Karolina ma M-kę i ja najbardziej to bym chciała mieć te spodnie L-ka, marynarkę jednak ciut mniejszą, bo te one są bardzo oversize'owe i teraz różnica versus te inne zakupy w Lovlisilk, że poprzedni garnitur można było kupować oddzielnie, oddzielnie się kupowało spodnie, oddzielnie marynarkę, a w tym przypadku kupuje się zestaw.
Ja też tak myślałam, no. Osobno, prawda? Spodnie, żakiet.
Ale słuchajcie, ja na przykład mam tą marynarkę L-kę i teraz są bardzo modne te oversize'y i uważam, że jest oversize'owa.
Jest. I też ci tak jakby z nad tego wystaje.
Tak, ale nie widzę jakiejś totalnie wielkiej różnicy między tymi marynarkami, tą twoją M-ką, a moją L-ką.
No mi też.
One po prostu takie mają być. Bardzo to dobrze wygląda. Ja mam też ładny pasek, ale to za chwilkę go założę.
Tak, zaraz pokażemy.
Granatowy pasek, więc super to wygląda. Boże, jak ładnie.
No dobra, jesteśmy w basicu, to co, przebieramy się teraz w coś bardziej ciekawego.
Przebieramy się, tak, tak. Będziemy robić różne kombinacje. No dobra, mamy dwie wersje. Ja tak bardziej sportowa elegancja, a ty bardziej sportowa.
Tak. A ja bardziej sportowa.
<laughs>
Tak, u Ani został cały garnitur, do tego sportowe hermesowe buty. A, i granatowy pasek założyłaś, super.
Granatowy pasek założyłam, ale wiecie co? Pomyślałam, że jeszcze może też fajnie do tego wyglądać ta torebka, ale ta torebka to w ogóle do tego garnituru świetnie wygląda.
Mhm.
Ona jest granatowa, więc też się... Znaczy mogła być też czarna, ale nie ma znaczenia.
Myślę, że różowa torebka też by do tego ładnie wyglądała, żeby trochę zrobić przebitkę, nie?
Bardzo też. No, no.
No, fajnie to wygląda, bardzo mi się podoba. Wiecie co, ten garnitur naprawdę świetnie do tych sportowych butów.
A to poleciałaś taką wersję jeszcze bardziej usportowioną.
A ja poleciałam tak, już tak trochę na grubo. Założyłam białe konwersy, znaczy one miały być białe, nie wiem, czy to widać, błękitną bluzę i czarną kurtkę skórzaną. I zobaczcie. Co ty myślisz, Ania?
To pokazuje, jak bardzo uniwersalne są te spodnie, że
Znaczy ja myślę, że to jest naprawdę luz. Można tak chodzić.
można wykorzystać te spodnie. Zresztą ja też powiem Wam, że już mi się zdarzyło kilka razy założyć same spodnie i kilka razy założyć marynarkę do czegoś innego niż te spodnie.
Mhm.
I to też jest fajne.
Bardzo fajne.
Można je zakładać do jeansów na przykład, też takich mam fit.
No właśnie mam taki zestaw.
Mam takie spodnie, mam.
Mam takie, mam <laughs> spodnie. Nie no, słuchajcie, ja jestem na tak. <laughs>
Jestem na tak, ale chciałam Wam jeszcze pokazać inną wersję jakby takiej sportowej elegancji. Do tych butów zamiast marynarki, zdejmę marynarkę i jakby wykorzystam sweterek. No i pierwsza wersja ze sweterkiem przerzuconym na ramiona. Można, no tak na sportowo też zupełnie, ale elegancko na sportowo.
Wiecie co, ja uważam, że też jakby już pomijając jakość tego garnituru, to jeszcze kolory są tak klasyczne i uniwersalne, że naprawdę czego nie założycie do, to będzie fajnie, tak.
Tak. Będzie dobrze. Tak, bo to są takie neutrale. Ja akurat, no w ogóle już prawie cała, gdyby jeszcze Lovlisilk robiło buty, to już w ogóle wszystko by było.
<laughs> Wszystko byśmy miały z Lovlisilk.
Mam t-shirt z tych białych t-shirtów też L-kę, to jest ten kremowy.
Mhm.
I ten sweterek, za chwilę Wam pokażę też sweterek założony bez t-shirta, jak on fajnie wygląda, bo mam ten właśnie w serek. Też sweterek właśnie z Lovlisilk, ten jedwabno-wełniany. No i Karolina się już przebiera, a ja chciałam Wam pokazać wersję właśnie z samym tym sweterkiem. Też mi się bardzo podoba i czuję się przede wszystkim bardzo swobodnie. Jak Karolina ładnie? Ona mikrofon ma odpięty.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie!
<laughs> Super fajnie, ten sweterek też Wam bardzo polecam, ja go ciągle, ciągle noszę. A teraz przerzucimy się, ona już się przebiera, a teraz ja się zacznę przebierać w jeszcze inną wersję. Chcąc się przebrać w kolejną stylizację, zapomniałam, że miałam Wam jeszcze pokazać, że ta marynarka też fajnie wygląda, jak się ją po prostu zarzuci nawet na sweter, na ramiona, to już w ogóle tak bardziej taki casualowy styl. Podoba Ci się tak, Karolina?
Bardzo. Ja lubię tak nosić marynarkę. Myślę, że jakbyś zmieniła spodnie na jakieś dżinsy czy takie rurki.
Albo jedwabne, te z gumeczkami na dole, też by było fajnie.
Na przykład tak. Słuchajcie, ja wróciłam tutaj też w trochę odmienionej wersji stylizacyjnej na rokowo.
Na rokowo.
Założyłam do tego czarne takie botki, takie traperki, dokładnie.
Traperki.
Zostawiłam czarną, skórzaną kurtkę, pod spodem tylko biały t-shirt i szal. Zobaczcie, ja też uważam, że naprawdę wygląda to ekstra.
Świetnie. Świetnie, świetnie. Bardzo mi się podoba.
I to będzie kolejna moja rzecz w szafie, ten garnitur, w którym będę chodziła non-stop. Mam parę takich rzeczy, mam wrażenie, że jak wychodzę z domu, to zawsze jestem w czymś tym samym.
No to jeszcze chyba... Ale jest też tak, że nie masz poczucia, że cały czas chodzisz tym samym, tak.
Że codziennie wyglądasz tak samo, dokładnie, tak.
Mimo tego, że zakładasz te same elementy. No to przebieramy się chyba.
Poza tym ja muszę Wam powiedzieć jeszcze, że ja bardzo lubię mieć ubrania, które naprawdę czuję, że się amortyzują.
No ale wiesz, pewnych rzeczy nie wyamortyzujesz, bo no jeżeli coś...
Wynaszam je.
Ja uważam, że jak coś będzie z poliestru albo z jakiegoś złego materiału, to po prostu tego nie wynosisz.
Zgadza się.
No nie.
Upierzesz to dwa razy i tyle.
I będzie... Poza tym te spodnie <laughs> nie będą zmieniać kształtu w czasie noszenia, a te poliestry tak różnie.
Dokładnie.
Dobra, ale nie o tym, nie o tym, przebieramy się.
Różnie bywa. Przebieramy się dalej, co?
No dobrze, więc kolejna stylóweczka. Jakaś taka mała się zrobiła. A nie, bo ja mam obcasa.
No bo wiesz, ty masz obcasa, ja jestem na płaskim.
Wiecie co, no u mnie to jest, powiedziałabym, jedna z najbanalniejszych stylizacji, jakie można sobie stworzyć, ale zobaczcie, jak to super wygląda. Jasne dżinsy, szpilki, akurat wzięłam różowe, bo ja lubię, jak jest jakiś taki element kolorystyczny, poza tym ja szpilek niekolorowych <laughs> chyba nie mam, <laughs> zawsze jest jakiś kolor u mnie.
Pięknie.
No torebka akurat tutaj taka pod ręką leżała, to wzięłam. No i zobaczcie, i ta marynarka do zwykłego białego t-shirtu, do jeansów wygląda też świetnie. I myślę, że takie nawet gdzieś biznesowe, mniej zobowiązujące spotkanie można by pójść, prawda?
Oj tak, totalnie na biznesowe spotkanie.
Tak. Na przykład do ciemniejszych jeansów można zmienić też te jeansy na czarne. Mam dokładnie taki sam fason jeansów czarny i też to super wygląda. Także właśnie mówiłam Ani w przerwie, że mówię, wiesz co, ja to tak się nie lubię cały czas zachwycać czymś, bo to aż sztucznie wygląda. Ale te garnitury są naprawdę tak fajne, że do czego byście ich nie założyły, z czym nie połączyły, to będzie to wyglądało fajnie, a przede wszystkim no jest ten element takiego luksusu wynikający z
Tak, ale fajne, ale fajne. Oddawaj mi mój total look. To jest mój total navy look.
materiału.
Mam granatowe buty, z których się trochę śmiałaś kiedyś. Ha.
Kiedyś się śmiałam, ale coraz bardziej uważam, że są fajne.
A teraz ci się podobają, dojrzewasz do nich.
Tak.
To są, jak to były buty Aladyna.
Buty Aladyna.
No oczywiście nie do końca na śnieg, tak? No to nie jest stylizacja śniegowa, <laughs> ale zobaczcie, spodnie, ta fajna długość właśnie do kostki. Ja mam akurat granatowy pasek, t-shirt granatowy Lovlisilk i tutaj sobie zarzuciłam chustę. Na to tak samo mogę założyć marynarkę. I to jest tutaj niezbyt korzystne porównanie chyba, bo jednak jak jestem na płaskim, przy tobie na tych obcasach, to tak nie fair.
Ale wiesz co, jeszcze mogłabyś na przykład na to, nie wiem, jakąś kurtkę taką z jeansu zarzucić, taką katanę jakąś większą, nie?
Tak, gdybym miała, to oczywiście. Tak, już nie mam, pozbyłam się.
Też by fajnie wyglądało, no.
Bardzo mi się to podoba i ja się przede wszystkim swobodnie, dobrze, dobrze w tym czuję. I co, przebieramy się chyba w kolejną stylizację. Czy chciałaś się jeszcze poekscytować?
No. Nie, tak chciałam sobie, tak patrzę sobie, że to fajnie wygląda.
Bardzo to fajnie wygląda.
Jakiś paproch mi się tutaj.
Fajnie, bo takie dżinsy to praktycznie każda z nas ma w szafie, ale też do niemodnych rurek również by fajnie wyglądała marynarka, szczególnie jeżeli jest oversize'owa, tak?
Nie mam. Tak, i wtedy są te nóżki ładnie podkreślone, można założyć szpilkę, żeby się jeszcze tak, wiecie...
Jakbyś miała na przykład minióweczkę fajną, też by to dobrze wyglądało.
Mam następną stylizację z czarną jedwabną sukienką i z kozakami.
To zobaczymy.
I też jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, bo akurat tego nie mierzyłam w domu, więc nie wiem, czy to dobrze będzie pasowało, więc zaraz ocenimy.
Aha. No to ja też założę coś jedwabnego i teraz ja będę wysoka. Uuu, powiedziałabym. Zobaczcie, jak ona ładnie wygląda.
No właśnie, słuchajcie, tak się zastanawiam, czy to jest czy
Bardzo fajnie, mi się podoba.
jednak byłoby...
Nie rzucaj moją birkinką!
Excuse me, czy jednak byłoby lepiej, jakby tutaj kawałek nogi wystawał.
Ja myślę, że jakby wystawało, byłoby jeszcze lepiej.
Ale tak mi się podoba, bo jest bardzo elegancko.
Chyba jest fajnie, co?
Pięknie z tymi kozakami wyglądasz, super.
No, ładnie.
Super. Dajcie znać, co myślicie, czy Wam się to tak podoba. Mi się bardzo podoba. Mi się podoba, wiesz, bo ty jesteś wysoka. Gdybyś była niższa, to mogłaby Ci skrócić ta stylizacja nogi. Ja jednak nie.
O.
Ja wolę, jak nie widać kolanka.
Jak nie widać nogi, tak?
Mhm. Tak.
W sensie mam brzydkie kolano.
<laughs> Nie.
Dołożę jeszcze torebkę, żeby był taki...
To jest bardzo elegancko. Po prostu bardzo fajna, elegancka wersja. Ja też poszłam w taką formę troszkę elegancką, bo założyłam taką kopertową, to jest kopertowa bluzka, kopertowa bluzka wiskozowa.
No, też masz elegancko. Mhm. Tak, tak.
Ona jest czarna, do granatowych spodni i do czarnych butów i do czarnej torebunci, takiej atłasowej też.
Atłasowej bardzo ładnie to wygląda.
Bardzo ładnie i tutaj zastanawiałam się, czy pasek, ale już nie chciałam przeginać z tym paskiem, już by było za dużo.
Mhm. Nie, to już by było za dużo, ta klamra jednak robi za dużo, tak.
Tak, i widzicie same spodnie bez marynarki, elegancko, ale ja jeszcze trzymam tutaj w rękawie jednego asa i to chyba będzie na koniec, tak.
Jeszcze coś będzie. Wow.
Ja będę chyba z takiej od casualu do turboeleganckiej wersji, tak chyba będę dochodziła.
Do turbo elegancji? No dobra, no to zobaczymy, zobaczymy.
No to co, jak Wam się podoba, piszcie i komentujcie, a my przebieramy się w kolejną stylizację.
Czekamy.
No i tutaj też jesteśmy tak kontrastująco, troszeczkę ja idę w taką wersję bardziej elegancką.
Sexy. Ty idziesz w wersję sexy moim zdaniem.
Sexy, bo słuchajcie, ja tutaj, ten garnitur ma tutaj takie zapięcie tylko, o, tylko na jeden guziczek, on jest zapinany od środka i od zewnątrz.
Na jeden guzik.
I mam tutaj taki trik po prostu, że zapięłam taką dużą agrafką sobie tutaj delikatnie i mam od środka, tak.
Od środka, tak? Złapałaś? Mhm.
Czekam, bo zamówiłam taki bandeau top i myślę, że to mnie uratuje w wielu takich sytuacjach, po prostu takiego nie miałam, jeśli będzie na mnie dobry, nie za mały, bo też zamówiłam jedwabny z Lovlisilk, a ta Elka może być na mnie za mała.
Mhm.
Ale tak już byłam na imprezie, byłam tak na imprezie klubu Porsche, były zdjęcia na Instagramie i tak się naprawdę bardzo dobrze czułam, szczególnie...
To była ta impreza, gdzie Anka traktorem jeździła.
Tak, dokładnie, dokładnie, jeździłam traktorem i botki z Kazara, także taki też, trochę to wygląda jak total look, bo z daleka to ciężko poznać, że to jest granat, ale ładnie, elegancko i słuchajcie, ja się w tym czuję bardzo dobrze.
<laughs> Super to wygląda. Tak, czy to jest czarny, czy granatowy, zgadza się. A ja, słuchajcie, podkradam Ani znowu torebkę. Gdzieś na spacer, na przykład po Rzymie.
Z psem.
Nie, bez psa, nie mam psa. Ale słuchajcie, płaskie buty, tutaj te Ani klapeczki, ale równie dobrze mogą to być każde inne klapki, jakiś kolor w postaci torebki, biały sweterek.
Mega wygodne. To się to podeprę.
Ja uważam, naprawdę, to są tak uniwersalne rzeczy, że to jest, wiecie co, aż nie wypada, żeby były tak uniwersalne.
No nawet nie musimy powtarzać tego, bo to widać. Przebierajmy się.
Coś jeszcze?
Masz coś jeszcze?
Tak, ja mam jeszcze dwie, a ty nie masz? No
Ja za mało ubranych przywiozłam.
to nie, to wiecie, co ja zrobię? Ja założę teraz moją top, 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 top wersję.
To zrób swoją top stylówę, a ja ocenię. No dobra, ja wróciłam do mojej basic stylizacji, w której się czuję idealnie.
Bo Karolina przecież to jest top wersja jej.
To jest moja top wersja i te kolorowe szpilki i czat.
A mi się wydaje, że to jest moja top wersja, bo jest bardzo elegancko, ale oczywiście to jest top wersja z marynarką, której nie pozwoliła mi założyć, bo Karolina chciała, żebym się pokazała najpierw tak, w samej tej bluzce.
Zaraz zobaczymy z marynarką. To jest bardzo elegancko, świątecznie.
Świątecznie.
Oczywiście mogłabyś założyć buty, które zasłaniają palce, żeby ci nie zmarzło tam przy tym śledziku czy czymś, ale naprawdę super.
Tak.
W ogóle bardzo ładnie jest Ci w tym złotym kolorze bluzki.
Super. Tak, to jest bluzka jedwabna, akurat z konkurencyjnej firmy, bo jest to z Lovlisilk, którą dostałam w ramach tam chyba marcowej współpracy.
Pasuje Ci.
To co? Robimy teraz wersję turbo elegancką.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
No i co myślicie?
No teraz to już wygląda bardziej tak służbowo, bym powiedziała.
Bardzo elegancko, służbowo, na no, taka turbo prezentacja albo jakaś bardzo, bardzo ważne spotkanie.
Tak, tak. Tak, jakiś zarząd, nie?
No może nie, może trochę byłabym overdressed, no bo jednak ta, no jest elegancko, tak?
<laughs> Jest bardzo elegancko.
No już nie, bez podwijania rękawów i może ze zmianą torebki, na przykład na mniej taką flashy, na bardziej biznesową.
Tak. Na bardziej biznesową.
I mam też, może zmienię też na szpilki z zamkniętymi palcami, co? Zobaczymy.
Możemy zobaczyć.
Nie wiem, czy te złote szpilki, dajcie znać. Czy to nie jest za dużo?
A wiesz, że mi się podoba?
No bo też wykończenia w torebce są złote, w sumie ładnie.
Tak. I ja jestem ogromną fanką tych Twoich butów. Uwielbiam je i uważam, że są naprawdę piękne buty. I one robią każdą stylówę.
Jejku, jak mi się podoba ta stylizacja.
Każdą.
Bardzo elegancko i chyba nie...
Mhm.
O, zobaczcie, jakbym zapięła. Tak, to trzeba zapiąć.
Też by było super, no.
To trzeba zapiąć, tutaj ładnie wywiązać kokardkę.
To już jest tak bardzo...
Właśnie rozmawiałyśmy o tym, że bardzo ciężko jest taką jedwabną kokardkę wywiązać, tak żeby...
Tak, bo ona powinna być taka stercząca, nie?
<laughs> Tak.
Jak mucha.
Tak, oczywiście też mogłabym spiąć włosy w jakiś koński ogon tutaj.
Albo w koch taki na taką...
Albo w... <laughs> O ja!
Zobaczcie.
Co wy na to?
Ta pani rozdaje karty tutaj.
I okulary do tego jeszcze.
<laughs> I okulary. No i byłoby bardzo tak korporacyjnie, biurowo, ale fajnie. I te buty, ja uwielbiam te buty.
I chciałam powiedzieć, że to nie jest mój ulubiony look. Ja go zostawiłam sobie na koniec, ponieważ on jest taki bardzo dopracowany. Tak mi się wydaje przynajmniej.
A który jest twoim ulubionym?
No nie jest dopracowany kolczyku, zapomniałam. Wydaje mi się, że te takie z płaskimi butami, z trampeczkami, na luziczku, właśnie biały t-shirt.
Na luziczku.
A nie, chyba jednak mój ulubiony, bo tak się ubrałam już chyba 2 albo 3 razy, to jest do stanika, podpięcie agrafeczką i botki, bo ja tak rzeczywiście poszłam na imprezę już 2 razy i bardzo dobrze się czułam i mąż tak, wiecie, z daleka zerkał, tak tam mi mówił tak, fajnie, naprawdę dobrze wyglądasz, a ja tak, o wiesz, tell me something I don't already know.
I podpięcie agrafeczką. Mhm. <laughs> No się wie.
No dobrze, to chodź, chyba kończymy pomału, bo już tutaj, żeby ten film nie wyszedł jakiś 4-godzinny.
Chyba kończymy, co? Ale tak jak Ania powiedziała na początku, myślę, że jeszcze nie raz zobaczycie nas w tych garniturach całościowo bądź rozczłonkowanych. No bo jak sami widzicie, tutaj można szaleć, wybierać, przebierać, dokładać różne topy kolorowe, niekolorowe, w sensie kolorowe, bardziej stonowane.
Tak. A ponieważ ja wiem, że ten garnitur zanoszę na śmierć, to powiem Wam szczerze, że znając historię swoją, zakupów z Lovlisilk i tego, jak często chodzę w jedwabnym tamtym garniturze i jak bardzo ten mi się podoba, czy powinnam sobie kupić ten szary.
Powinnaś sobie kupić.
Tylko musiałybyśmy się wtedy umawiać, która zakłada.
Myślę, że tobie też będzie ładnie.
Ale aż tak często się nie widzimy teraz, jak ja pracuję.
Damy radę.
No, jak myślicie, czy ja będę dobrze w tym szarym wyglądać?
Właśnie. Myślę, że będziesz. Zaraz sobie poprzymierzamy.
No sobie przymierzamy.
Dobra.
Dobrze, to głosujcie, która stylizacja <laughs> najbardziej Wam się podobała i trzymajcie się i do zobaczenia. Kodzik będzie w opisie.
Pa!
Pa!